Michał Wiśniewski ostro o przeciwnikach WOŚP. Nie owija w bawełnę. 34. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po raz kolejny zgromadził tłumy wolontariuszy i artystów, którzy bez wahania wsparli inicjatywę Jurka Owsiaka. Wśród nich znalazł się Michał Wiśniewski. Lider zespołu Ich Troje udzielił reporterce Faktu szczerego wywiadu za kulisami finału i wprost odniósł się do hejtu, który niestety od lat także towarzyszy WOŚP. Michał Wiśniewski nie ukrywał podziwu dla Jerzego Owsiaka i tempa, w jakim od dekad prowadzi fundację, mimo nieustannych ataków. Ja się dziwię Jurkowi, że on ma jeszcze siłę. Przy tym całym hejcie, który na niego spływa, powiem tak, jestem z niego bardzo dumny. Widzisz, jakie tu jest tempo narzucone? To, że on daje radę, to musi mieć powód, a powód jest taki, że te pieniądze są po prostu wszystkim potrzebne, powiedział. Michał Wiśniewski ostro o przeciwnikach WOŚP. Ci ludzie nie wiedzą, co mówią. Wiśniewski odniósł się także do przeciwników WOŚP i narastających społecznych napięć. W jego wypowiedzi nie było miejsca na dyplomację. Psy szczekają, karawana idzie dalej. Wydaje mi się, że ci ludzie nie wiedzą, co mówią. Po prostu nie mają zielonego pojęcia, ocenił. Jest mi strasznie przykro i mam nadzieję, że nigdy nie będą musieli tego doświadczyć, trafić do szpitala i korzystać z tego sprzętu. Ale on dla nich będzie. Bez względu na to, czy hejtują, czy nie. Będzie ratował im życie. Oby tak było. I ich dzieci, co najważniejsze, zaznaczył. Muzyk podkreślił, że hejt nie zmienia faktów, a sprzęt zakupiony dzięki orkiestrze ratuje zdrowie i życie niezależnie od poglądów. Tego doświadczenia im nigdy nie życzę, ale jeśli tak się stanie, może przyjdzie moment refleksji. A to jest bardzo ważne. Bo tak naprawdę, cokolwiek by nie powiedzieć, można kogoś lubić albo nie lubić. Ja jestem najlepszym przykładem, bo jestem obiektem hejtu od 30 lat, to na samym końcu liczy się człowiek, dodał. Michał Wiśniewski o hejcie. Psy szczekają, karawana idzie dalej. Dopytywany przez reporterkę Faktu o dystans do hejtu po tylu latach obecności w showbiznesie, odpowiedział bez złudzeń.
Wiesz co, z tym się nie da tak do końca poradzić, ale nie bez powodu są te przysłowia, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Jeżeli jesteście pewni siebie, wierzycie w siebie i macie poczucie własnej wartości, to nikt nie jest w stanie zniszczyć wam życia. Nawet tacy ludzie, ocenił. Podczas finału Fakt rozmawiał również z Agatą Młynarską, która podkreślała, że WOŚP to jeden z najważniejszych symboli społecznej zmiany w Polsce. Jej słowa i wypowiedź Wiśniewskiego jasno pokazują, że mimo krytyki orkiestra wciąż łączy ludzi i, jak co roku, robi to, co najważniejsze, realnie pomaga.